Jak zaoszczędzić czas i zyskać na komforcie w trakcie podróży lotniczej? Skorzystaj z najnowszej usługi parkingowej na lotnisku Chopina. Valet Parking umożliwia przekazanie pojazdu bezpośrednio przed wejściem do terminala, bez konieczności szukania miejsca parkingowego. Wystarczy, że zarezerwujesz usługę na naszej stronie internetowej, a po przyjeździe na lotnisko przekażesz auto obsłudze. Nie musisz się o nic martwić. Na miejscu przygotujemy protokół, który potwierdzi stan samochodu, a następnie obsługa odprowadzi go na specjalnie przygotowane miejsce parkingowe. Ty bierzesz swój bagaż i udajesz się do terminala. A jak przebiega odbiór samochodu? Po przylocie zgłoś się do punktu obsługi klienta usługi Valet Parking. Personel zaprowadzi Cię do samochodu, który będzie czekał tuż przed terminalem na parkingu premium. Na miejscu obejrzysz swój samochód i podpiszesz protokół przekazania. Tylko tyle. Valet Parking. Szybko, wygodnie i komfortowo.